Teraz.
Witajcie moi kochani. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o glistniku jaskółcze ziele z łaciny Chelidonium majus, yy, czyli dar niebios. Proszę bardzo, jestem w tej chwili w lesie, będę zbierała yy, ziele glistnika. Surowcem jest ziele, jak i to, co mamy pod ziemią, czyli korzeń. Z glistnikiem należy postępować bardzo ostrożnie, ponieważ jest to roślina o bardzo silnym działaniu. Proszę bardzo, jest to ziele bardzo, bardzo pospolite. W tej chwili, dobrze, mamy, oczyszczę go z grubsza, dlatego że tu jest dużo suchych liści. Nie będę tego zabierać do domu. A i powinnam była też wziąć rękawiczki. Muszę bardzo uważać, dlatego że glistnik ma taki pomarańczowy płyn i on niestety bardzo brudzi dłonie. Jeszcze jeden krzak. O, śliczny. W lesie jest bardzo, bardzo sucho. Przydałby się deszcz. Słychać nawet, o, proszę bardzo, nad nami jest chyba wrona. Ptaki śpiewają, jest bardzo przyjemnie. Oho, ho. No dobrze, tyle nam wystarczy. W tej chwili z wami będę się żegnała. Wracam do domu. Do zobaczenia za moment. Dobrze, kończymy. Witam ponownie. W tej chwili jestem w domu. Mam ziele glistnika już umyte, odsączone. Przygotowałam naczynie. Wezmę to wszystko w tej chwili pokroję i wrzucę do naczynia. Wrzucę do naczynia szklanego. Proszę, wrzucam to i wrzucamy to do naczynia, dlatego że trzeba będzie ziele skropić gliceryną i spirytusem. Odczekać. Dobrze, tyle nam wystarczy. Odkładam pozostałą część. Dobrze, mam tutaj ziele. Teraz tak, mam spirytus. Proszę bardzo, skrapiamy.
Dobrze, jest spirytusem skropione. Dobrze, teraz nieco gliceryny. Dobrze, wystarczy. I odczekam gdzieś jakieś dziesięć minut. No i oczywiście przekładam do moździerza i najtrudniejszy proces zaczynamy. Ucieranie, więc za dziesięć minut spotykamy się ponownie. Odczekałam dziesięć minut. Przełożę powoli glistnik do moździerza. No i będę ucierała. To będzie długi proces, nie jest to wcale proste i łatwe. Powinniśmy uzyskać jednolitą, jednolitą masę. No nie jest źle. No dobrze. W tej chwili z tego glistnika przygotuję sobie maść. Nie wiem, czy ona się przyda, ale na wszelki wypadek niech będzie. Może ktoś z rodziny, ewentualnie ja, będę mogła korzystać. No, sądzę, że, sądzę, że spotkamy się chyba za jakieś dwadzieścia piętnaście minut, dlatego żeby uzyskać jednolitą masę, to będzie to musiało odrobinę potrwać. Więc spotykamy się w momencie, kiedy ja już uzyskam tą jednolitą masę. No i jestem z powrotem. W tej chwili mam już maść utartą. No niestety nie jest to wcale takie proste. Proszę bardzo, tutaj jest to, było wcześniej spryskane yy, spirytusem i oczywiście jest gliceryna. Mamy tutaj ten glistnik już. Mówiłam, ja będę y, robić dla siebie maść, ale jeszcze do tego dodam też gliceryny.
I tak jak źródła podają, dodajemy jeden, jeden do jednego. Mam tutaj za dużo tego, za dużo tego glistnika, więc ja sobie przełożę, zostawię tylko tyle, ile mi będzie potrzeba. Przełożę do naczynia i później przygotuję jeszcze. I to jest sam, sam glistnik. Dobrze. Zostawiam. Proszę bardzo. I w tej chwili ja dodam wazelinę i jeszcze z wazeliną wymieszam. Z glistnikiem trzeba postępować bardzo ostrożnie. Ja już mówiłam, jest to ziele o bardzo silnym działaniu. No i również trzeba bardzo uważać. Niewskazane jest kobietom w ciąży. Oczywiście, jeżeli ktoś ma jaskrę. No i nie wolno smarować w okolicach oczu. Ja ziele to przygotowuję sobie. Nie wiem, czy będę z tego korzystać. Może tak, może nie. Ale będzie ono, jest, jest świetne na kurzajki, na wszystkie yy, wirusowe zmiany, na brodawki pomaga, więc na jakieś tam y, zmiany, zmiany skórne będzie, powinno być bardzo dobre, bo tak podają źródła. No i oczywiście, i, i co jest jeszcze ciekawe, y, maść hamuje również wirusa opryszczki, likwiduje. Także zobaczymy, czy trzeba będzie z tego korzystać. Może nie. Dobrze, tu już mam rozrobione to z gliceryną. A jeszcze jedna bardzo yy, do, ciekawa informacja. Yy, maść przechowujemy oczywiście w lodówce. Yy, do kilku miesięcy powinna zachować pełną, pełną aktywność. No oczywiście, im dłużej przechowujemy, tym aktywność y, substancji spada. Dobrze, ja już mam to przygotowane. Dobra. Tłuczek. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to, jak to wygląda. Dobra, odstawiamy. Hop. Czysty słoiczek. Tak. No i zobaczymy, jak będziemy korzystać. I teraz, moi mili, jeżeli ktoś z Was korzystał z maści z glistnika, bardzo proszę, wypowiedzcie się pod tym filmikiem, czy to działa. U, poleciało. Czy to działa? I skomentujcie, ale oczywiście pamiętajcie o tym, że glistnik jest rośliną o bardzo silnym działaniu. I jeżeli ktoś będzie decydował się na zastosowanie, to musi zachować wszelkie środki ostrożności, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Dobrze. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.